Cześć kochani, witajcie. Zapraszam dzisiaj na dwa przekazy Marii Magdaleny. Będą one wystawiane jeden po drugim i linki do oryginalnych tekstów oraz do tekstów tłumaczonych na mojej stronie internetowej będą zamieszczane indywidualnie pod każdym z tych filmów. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę, to zapraszam do kontaktu ze mną. E-mail do mnie oraz wszystkie dane znajdziecie również w opisie pod tymi filmami. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki. Stare dusze. Drodzy mężczyźni i kobiety, pozdrawiam Was wszystkich moim podobnie myślącym sercem. Jestem Maria Magdalena. Jestem jedną z Was. Jesteśmy członkami tej samej rodziny. Jestem z Wami jako siostra, równa wśród równych. Chcę Was zachęcić, bo widzę, że wielu z Was czasami ma trudności. Jesteście pełni światła, znaczenia, kreatywności i mądrości, ale zniechęca Was sztywna rzeczywistość wokół Was. Odnosicie wrażenie przemocy, negatywności, okrucieństwa, które panują na ziemi. To, co ludzie robią sobie nawzajem w codziennej rzeczywistości, na małe i duże sposoby, szokuje. Istnieje w was głęboka tęsknota za inną rzeczywistością, opartą na jedności, na wartościach serca, wspólnocie, braterstwie, siostrzeństwie. Tak bardzo tęsknicie za nową ziemią, za obietnicą, która unosi się gdzieś w waszej pamięci. Z pamięci duszy wiecie, o co chodzi. Znacie tę obietnicę i chcecie pomóc nadać jej kształt. Najlepiej tu i teraz. Zaakceptowanie bezwładności i oporu ziemskiej rzeczywistości jest dla was wysiłkiem. Chciałabym wam opowiedzieć nieco więcej o tym, kim jesteście jako dusze, jako duchowa rodzina pracowników światła, Lightworkers. Chcę to zrobić w kategoriach wieku duszy. Chociaż rdzeń każdej duszy jest boski, a zatem wieczny i nieśmiertelny, istnieje również proces rozwoju, w którym znajdujecie się jako dusze.
Kiedy zaczęliście wcielać się na Ziemi, kiedy zaczęliście w ogóle wcielać się w formy życia, w ciała, nie tylko na tej planecie, ale także gdzie indziej we wszechświecie, zostaliście zaangażowani w ogromną przygodę, ogromny postęp. Wasze dusze uczestniczyły w wielu rzeczywistościach, a teraz są na Ziemi i uczestniczą w życiu na Ziemi. Ta droga rozwoju obejmuje pewne etapy. Można je porównać do faz w życiu człowieka: dzieciństwa, dorosłości, starości. Kiedy dusza jest młoda, jest spragniona doświadczeń, jest w sposób naturalny bardziej zwrócona na zewnątrz niż do wnętrza. Zanim zacznie zastanawiać się nad swoimi doświadczeniami, integrować je, a dzięki temu stawać się mądrzejszą, musi najpierw zdobyć doświadczenia. Dlatego też częścią życia młodej duszy jest rzucanie się w wiele przygód i zdobywanie doświadczeń w wielu obszarach, z pewną pasją i zapałem do życia, a także z niewinnością, taką, jaką widać u młodego ludzkiego dziecka. Młodość ma wiele uroczych cech: bezbronność, entuzjazm, energię. Jednak w miarę jak życie toczy się dalej i dusza dorasta, napotyka pewne wyzwania. Wchodząc w dorosłość, jako ludzie, robicie to samo, jako dusze skupiacie się na pewnych obszarach, specjalizujecie się. Pewne talenty i dary zaczynają się rozwijać. Dzieje się tak również w przypadku duszy. Ponieważ macie wiele różnych żyć, próbujecie różnych rzeczy i eksperymentujecie, w każdej duszy przejawiają się unikatowe cechy, talenty, dary, które jako dorośli zaczynacie odkrywać i koncentrować się na nich. To idzie w parze z nauką radzenia sobie z wyzwaniami, bólem i oporem. I wtedy, w pewnym momencie, następuje punkt zwrotny, zmiana. Na poziomie duszy przejście od dorosłości do starości często naznaczone jest doświadczeniem kryzysu. W życiu człowieka może to nastąpić w czasie, który mężczyźni nazywają kryzysem wieku średniego.
Może również nastąpić wcześniej lub później w życiu, gdy pojawia się potrzeba poradzenia sobie z poważnym, niepokojącym nieszczęściem, chorobą, bólem, śmiercią lub rozstaniem. W chwili, gdy pojawia się kryzys, dusza i świadomość muszą zwrócić się do wnętrza, aby go przeżyć i przetworzyć. Z pewnością, kiedy jesteście w tarapatach, potrzebujecie siły i mądrości. Doświadczenie starych dusz często może wam tutaj pomóc i służyć. Wiek duszy symbolizuje fazę mądrości. Nawet u osób starszych w sposób naturalny pojawia się pewna mądrość. Oni wielokrotnie doświadczyli nieszczęścia i wiedzą, co to znaczy pozwolić komuś odejść i się pożegnać. Mądrość starości jest znana każdemu. Nie bez powodu starsi ludzie, niekoniecznie w waszej kulturze, ale w innych starszych społeczeństwach, byli i są postrzegani jako ci, do których zwraca się po radę, po mądrą wskazówkę. Starość preferuje refleksję, oderwanie się od zgiełku życia, kontemplację, szukanie ciszy. W duszach, które doświadczyły wielu aspektów życia i które mogą teraz patrzeć na sprawy z różnych stron, rozwinęła się wrażliwość. Porywczość i entuzjazm młodości ustąpiły miejsca większej rozwadze i często łagodności. Nie pochopności w osądzaniu, ale raczej wnikaniu głębiej i zaglądaniu pod powierzchnię oraz chęci wczucia się i zrozumienia. Przedstawiam tę drogę rozwoju w dużych krokach. Chcę podkreślić, że wy, pracownicy światła, lightworkerzy, na poziomie duszy osiągnęliście etap starości. Nie oddajecie się już tak łatwo światu. Jest u was zauważalny naturalny dystans, a także tendencja do przemyślania rzeczy, do zastanowienia się, dokąd coś zmierza, jaki jest tego sens i znaczenie. Wskakiwanie gdzieś i spontaniczne przyłączanie się nie jest atrakcyjne dla starszej duszy.
Wszystkie dusze pracowników światła, lightworkerów, przeszły przez głębokie kryzysy, przez wstrząsające doświadczenia życiowe. Mówię o poziomie duszy, więc kryzys mógł pojawić się w innym życiu lub we wczesnym dzieciństwie. Mówienie o dzieciństwie, dorosłości i starości to oczywiście mówienie w przenośni, to metafora. Wielu z Was urodziło się jako stare, dojrzałe dusze. Często niesiecie ze sobą pewien ból, pewną melancholię i melancholię ze wszystkich poprzednich wcieleń, w których widzieliście nie tylko szczęście, dobrobyt i towarzyskość, ale także głębię bólu, nienawiści, wykluczenia i samotności. W znacznie starszych duszach obecny jest smutek, nie z powodu czegoś konkretnego, ale jako ciężar, jako nastrój w tle. I właśnie dlatego, że ten ciężar istnieje i że zanurzanie się w życiu na ziemi nie jest już tak oczywiste i naturalne, jest także miejsce na zmianę. A to jest tym, do czego w sposób naturalny prowadzi starość. I właśnie dlatego, że to poczucie balastu, ciężaru w nas istnieje, zaczynamy zdobywać doświadczenia, lekcje, rozpoznania, które na powrót wskazują nam drogę z zewnątrz do wewnątrz. Zwrócenie się do wnętrza, otwarcie na serce. Podczas gdy młoda dusza może skłaniać się ku różnicy i dlatego naturalnie badać energię ego, w drugiej połowie życia staje się to naturalne, aby spojrzeć na jedność, na to, co was łączy z innymi, z życiem, na ukryte znaczenie, na jednię, która to wszystko wspiera i niesie. W waszych sercach istnieje pragnienie powrotu do domu, do tego, co was łączy, pewna tęsknota. Większość z was urodziła się z tą tęsknotą i to jest częścią waszego wieku duszy. Wibracja na ziemi, ta, która jest teraz, nie zgadza się z wibracją, która mieszka w waszych sercach i do której was ciągnie, do której chcecie wrócić. To bolesny fakt, ale kryje się w nim także obietnica.
Jesteście tymi, którzy tworzą most do nowej ziemi, prekursorami wibracji serca w tej rzeczywistości. I tworzycie ten most w największej delikatności, poprzez rozświetlanie waszego światła, spokojnie, nie wchodząc już w walkę z tą rzeczywistością, co często robiliście w przeszłości, ale teraz naprawdę wybierając tę nową drogę. Co to za ścieżka? Dokąd prowadzi? Pierwszym krokiem, jaki podejmujecie, jest rozpoznanie i zrozumienie, kim jesteście. Doceniajcie siebie. Zobaczcie, że pod względem wieku duszy jesteście starsi. Rozpoznajcie swoją własną mądrość. Dziś rano rozmawialiśmy o wrażliwości i pułapkach, jakie ze sobą niesie wciąganie waszej mądrości w problemy i emocje innych ludzi. Ale dostrzeżcie także wyraźny dar, talent, który się w tym kryje. Życie po życiu zbieraliście głęboko ludzkie emocje i doświadczaliście ich. Zobaczcie, do jakiego bogactwa doprowadziło was to w waszych duszach. To sprawiło, że możecie łatwo czytać i rozumieć emocje innych ludzi, ponieważ nagromadziliście to bogactwo. Wasza wysoka wrażliwość jest oznaką rozwoju, rozwoju duszy. Rozpoznajcie to, doceniajcie siebie, bo mówiąc wprost, nadal zbyt często widzicie siebie jako porażki. Nie doceniacie siebie wystarczająco. Głębia, która żyje w waszych duszach i która pozwala intensywnie doświadczać bólu i wrażliwości, jest oznaką dorosłości, dojrzałości waszych dusz. A kiedy naprawdę doceniacie tę dojrzałość, zaczynacie bardziej o siebie dbać. Zaczynacie rozumieć, że pewne rzeczy, które inni mogą uznać za całkiem zabawne i ekscytujące, nie są dla was. Że potrzebujecie ciszy, odosobnienia, odnalezienia własnego centrum i że to nie jest oznaką słabości, ale potrzebą pasującą do waszego rozwoju. Wiem, że gdy tylko mówię o docenianiu siebie, natychmiast pojawia się słowo ego.
Przecież, mówicie, wszyscy są tacy sami i równi. Na pewno nie jesteśmy lepsi od innych? Nie, oczywiście, że nie. W końcu dziecko nie jest ani lepsze, ani gorsze od dorosłego czy starszego, ani na odwrót. Każdy etap życia ma swoją siłę, wartość i urok. I wszystkie dusze przechodzą przez wszystkie etapy. Ale w dziedzinie rozwoju świadomości jesteście po prostu seniorami. Przyjmijcie to do siebie. Będąc świadomymi swojej wewnętrznej mocy, swojej mądrości i swojego nauczania, jesteście znacznie mniej podatni na przyciąganie nieharmonijnych wibracji wokół siebie. Zdajecie sobie sprawę, że jest to część tej rzeczywistości, która obejmuje wszystkie etapy życia. Stajecie się potężniejsi sami w sobie i ze sobą, mniej zainteresowani tym, co dzieje się lub nie dzieje w tym świecie, lub tym, czy ludzie rozumieją cię dobrze, czy wcale. Doceniajcie siebie, odważcie się być wielkimi, odważcie się być innymi. Nie uciekajcie od tego, nie zbaczajcie ze swojej drogi. To część waszej ścieżki. Proszę, abyście przywołali teraz obraz starego, mądrego mężczyzny lub starej kobiety. Po prostu pozwólcie tej postaci pojawić się przed waszym wewnętrznym okiem. Jest to postać mądrości w was samych. Głęboko w oczach tej osoby widać, że ona lub on wiele widziała i doświadczyła. W jej oczach jest też widoczna witalność, humor i pogoda ducha. Starość może być pełna radości i przyjemności po prostu dlatego, że spokojniej reagujecie na otaczający was świat. A tego właśnie świat potrzebuje. Braku przywiązania, patrzenia na sprawy z mądrzejszej perspektywy, mniej szybką ocenę. Możecie doświadczyć tej radości i niezależności tutaj, na ziemi. Przenieście energię z obrazu, który widzicie, na siebie.
Niektórzy z Was wciąż toczą bitwę ze światem. To Was oburza i złości, że na tym świecie jest tyle bólu i cierpienia, tyle brzydoty i niesprawiedliwości. Kiedy zagłębiacie się w to jako stare dusze, odczuwacie nie tylko gotowość do walki i gniew, ale także głęboki, ciężki smutek, ponieważ wstrząsa to tak głęboko wami, jako wrażliwymi ludźmi, ponieważ tak intensywnie widzicie wszystkie niuanse bólu i żalu u innych, nawet fizycznie. Dopóki pielęgnujecie oczekiwania co do tego, jak świat powinien lub jak musi się zmienić, uzależniacie się od czegoś zewnętrznego. Nie róbcie tego. Korzystajcie z mądrości wieku. Spójrzcie na otaczający was świat łagodnymi oczami. Nie cierpcie z powodu wszystkiego. Świat czerpie korzyści z twojej obecności nie poprzez walkę i kłótnię z niesprawiedliwością, ale poprzez ucieleśnienie w twojej istocie mądrości i wibracji, która wskazuje na przyszłość, na nową ziemię i inną rzeczywistość. Im bardziej jesteście oddzieleni od tego świata, tym czyściej rozprzestrzeniacie wibracje. To powoduje zmiany w tym świecie, w ludziach, ale nie możecie przewidzieć, w jaki sposób ma się to zadziać. Nie możecie tego uchwycić, nie możecie tego kontrolować. To nie jest projekt, w którym się zatracicie. Odpuszczacie, pozwalacie temu odejść, zostawiacie ten świat, a mimo to jesteście całkowicie tu obecni. Moim dzisiejszym pragnieniem jest, aby wpoić w wasze serca to, jak wspaniali jesteście, jak wiele siły, mądrości i głębi zgromadziliście w swoim jestestwie przez tak wiele żywotów. Bądźcie dumni z tego, kim jesteście. Pogódźcie się sami ze sobą. I chociaż mogą pojawiać się lęki i emocje, jednocześnie rozpoznajcie swój wzrost, swoją moc i wartość. Na tym etapie ewolucji waszych dusz stajecie się nauczycielami. Nie takimi, którzy głoszą, popychają i ciągną, ale takimi, którzy pokazują, na czym polega energia serca. Po prostu będąc sobą.
Miejcie szacunek do tego, kim jesteście. Maria Magdalena.